Zaczynam od takiego gorącego tematu. No nie dziwicie się, mam nadzieję, że jakby zaczynam właśnie od tego problemu i nie dlatego, żeby uznać, że nie ma w Polsce dzisiaj innych problemów spowodowanych złą władzą, niż tylko problem ukraińskiego zboża i nieudolności PiS-u, jeśli chodzi o rozwiązanie tego problemu. Dramat polega na tym, że ta sytuacja z ukraińskim zbożem i cały ten sposób postępowania, ten łańcuch nieudolności i łańcuch pazerności pokazuje jak w soczewce całą metodę rządzenia, a właściwie nierządu, z jakim mamy do czynienia w Polsce od blisko 8 lat. No słuchajcie, mieli pomóc Ukrainie, mieli pomóc głodującym państwom Afryki, mieli wykorzystać europejskie pieniądze i europejską pomoc na zorganizowanie tej logistyki, a efekt jedyny, jaki uzyskali, to bardzo poważny cios w interesy polskich rolników, skonfliktowanie z Unią Europejską. Od wczoraj głośno się mówi o konflikcie z Ukrainą, a Egipt i inne państwa mówią także dzisiaj głośno, jesteśmy gotowi przyjąć każdą ilość zboża, ale ciągle nikt nie pomyślał o tym, w jaki sposób zorganizować tego typu przedsięwzięcie. Wiecie, dlaczego tak jest? Bo im łatwo jest powiedzieć, co dadzą, ale o wiele trudniej im to zorganizować, bo są skoncentrowani przede wszystkim na tym, co sobie mogą dać. Kilkadziesiąt kilometrów stąd jest Janów Podlaski. W jakimś sensie rządy PiS-u symbolicznie zaczęły się w Janowie Podlaskim. Doprowadzili niemalże do upadku wtedy, kiedy zabrali się za stadninę i to im poszło bardzo szybko. Nie umieli tego, z czego Polska była dumna przez dziesięciolecia. To świetnie funkcjonowało. Nie umieli tym zarządzać. Znaczy jedną rzecz potrafili znakomicie. Zmieniać prezesów. Znaczy teraz szósta pani prezes miała zostać prezesem, ale ledwie kilka dni wytrzymała. Rzeki zamieniają w ścieki. Z pomocy i współpracy robią konflikty i nieszczęście polskich rolników.
Z Polski robią miejsce, gdzie się importuje śmieci. Nie potrafili wyeksportować zboża, ale potrafią na wielką skalę importować śmieci. Jak spojrzycie, wy, polskie media, miejscowa ludność, jak spojrzycie dokładnie na to, co za tym się kryje, to to, co jest najbardziej bolesne, to ta ponura prawda, że za tym kryje się nie tylko nieudolność tej ekipy, ale nadzwyczajna pazerność działaczy PiS-u, ich koleżanek, kolegów, którzy są zaangażowani nie w dobre rządzenie, tylko w brudne biznesy. Wszędzie, gdzie nie spojrzymy, jesteśmy tego świadkami. Wiecie, jak to jest z mafią? Pamiętacie, filmów o tym nakręcono bardzo dużo, napisano dużo książek. W naszej historii też pamiętamy, jak to wyglądało. Mafia świetnie się czuje wtedy, kiedy ludzie są rozproszeni. Kiedy ludzie ze strachu albo z niewiedzy nie reagują. A kiedy władza staje się mafią, kiedy partia rządząca staje się mafią, to ludzie tym bardziej mają powód, żeby czuć niepokój, niepewność co do własnego losu. Ja nie chcę nadużywać mocnych słów, ale po tych 8 latach i po tym, co odkryliśmy szczególnie w ostatnich miesiącach, nikt w Polsce nie ma już wątpliwości, że polityczna mafia usiłuje zawłaszczyć sądy, żeby nie odpowiadać za nic, media, żeby nikt o niczym nie wiedział i chce podzielić ludzi, chce podzielić Polki i Polaków po to, żeby rozproszeni, zalęknieni nie potrafili przeciwstawić się ich mafijnym metodom. Ja dlatego zwróciłem się do wszystkich Polek i Polaków, żeby w rocznicę pierwszych wyborów w roku 89, 4 czerwca w samo południe spotkać się w Warszawie, żeby ta władza zobaczyła, że ludzie jej się nie boją, że Polki i Polacy nie pozwolą sfałszować wyborów, ukraść wyborów, że wszyscy mają dosyć drożyzny, wszyscy mają dosyć kłamstwa, wszyscy mają dosyć korupcji. Przecież w roku 89, wtedy w czerwcu, kiedy przy pomocy głosowania rodzącej się demokracji odsuwaliśmy komunistów od władzy, to byliśmy przeciwko kłamstwu w telewizji, ale tamta telewizja, ona by się mogła uczyć kłamstwa od telewizji Kurskiego. To były pieszczoty w porównaniu do tego, co oni dzisiaj robią. Byliśmy przeciwko korupcji tej władzy, no ale wiecie, Jeśli dzisiaj czytamy we wspomnieniach, co tam miała żona Gierka czy prezes ówczesnej telewizji, to dzisiejsi bossowie PiSu to boki zrywają. Znaczy oni po takie pieniądze, jakie komuniści kradli, oni by się nawet dzisiaj nie schylili. Jak pamiętacie, wtedy głosowaliśmy przeciwko PZPR-owi, bo tam byli ludzie niekompetentni. Ale daję wam słowo, Gierek nie wyznaczyłby Horały na budowę Huty Katowice albo Janusza Kowalskiego na ministra czy wiceministra.